Teraz będzie, szanowni państwo, o miłości do siebie.
Do zdrowia.
Siódma edycja naszego wspaniałego cyklu Twoja nowa figura wystartowała, yy, więc chcemy teraz poznać bliżej bohaterki tego naszego cyklu, a mamy wspaniałe pięć duetów, bo są to bohaterki, które postanowiły coś zrobić ze swoim zdrowiem przede wszystkim i samopoczuciem, ale mają też wsparcie mentorek. A wszystkim oczywiście towarzyszy nasza Aleksandra Kostka. Jak zawsze będzie się działo.
Uwaga, uwaga, trzy, dwa, jeden, start!
Rokietnica! Brzesko! Kalisz! Chęciny! Gniezno!
Bohaterki i mentorki właśnie z tych miejscowości biorą udział w programie Twoja nowa figura. To już siódma edycja. Ja jestem ciekawa, który duet chciałby zacząć naszą przygodę. Który?
My.
A, Kalisz, jak macie na imię?
Martyna. Patrycja.
Dziewczyny, ja już jestem gotowa do ćwiczeń. Czas na was! Brawo!
Kiedy mój syn zaczął mówić, cały czas mówił do mnie duża mama. I to między innymi zmotywowało mnie do tego, żeby zacząć walczyć o siebie. Schudłam już ponad czterdzieści kilo i chciałabym zrzucić jeszcze kilkanaście. Zobacz, to zdjęcie z dzisiaj.
Mhm.
A tak wyglądałam jeszcze niedawno.
A, ale jest różnica, naprawdę jest duża różnica.
Jeszcze kilka miesięcy temu niestety nie mogłabym sobie pozwolić na to, żeby iść z synkiem i z mężem do takiej sali zabaw. Do tej pory mam wrażenie, że się tu nie zmieszczę. Ale jestem! Hej! Było mi przykro, kiedy na przykład siadałam w autobusie i zajmowałam prawie dwa miejsca, nikt koło mnie nie siedział. Czułam się taka osamotniona w tej swojej otyłości.
Najprostsze czynności sprawiały jej bardzo dużą trudność. Rok temu mieliśmy wesele i wiem, że na przykład szukanie sukienki na ten ważny dzień dla nas też było dla niej trudne. Brakowało jej na pewno pewności siebie.
Wstydziłam się wychodzić. Odkąd stałam się otyła, czyli przez ponad trzy lata, nigdzie nie wyszłam na miasto. Do tej pory mu wszyscy wiedzą, że przytyłam po ciąży, ale mm, tak naprawdę miałam też depresję poporodową i musiałam przyjmować lek, który powodował nadmierne przybieranie na wadze. Myślałam, że to moje życie tak jakby się skończyło. Mam takie poczucie, że straciłam te ponad dwa lata, że nie mogłam w pełni bawić się z moim synkiem i dotrzymywać mu kroku. Przez te pierwsze lata to było niemożliwe. O matko, dwa zjazdy, jestem taka zmęczona. Muszę dalej robić formę.
Ja jestem przekonana, że Patrycja da sobie radę, bo ma dużo determinacji w sobie. Ona bardzo tego chce.
Cześć, Pati. Cześć. Hej.
Patrycja jest bardzo wrażliwą kobietą, taką podatną na opinię innych ludzi. Jeżeli zbyt dużo przyjmujemy do siebie, liczymy się z opinią innych, która jednak nie jest zawsze taka dla nas przychylna. Osoby, które są otyłe, z reguły swój stres zajadają i jednak te kilogramy zdecydowanie przybywają. Dzisiaj wykonamy sobie kriolipolizy, czyli wymrozimy komórki tłuszczowe na brzuchu. Nasz gabinet jest miejscem tylko i wyłącznie dla pań. Nasze podopieczne mogą czuć się bardzo komfortowo, co na początku jest dla nich ogromnym wyzwaniem. Patrycja, rozpoczynając przygodę w naszym gabinecie, jadła zbyt mało, około tysiąca kalorii. Gdy zbyt mało jemy, nasz organizm niestety działa w odwrotny sposób.
Mam nadzieję, że w końcu te moje uda będą szczupłe i będę mogła chodzić w miniówkach.
Ja jeszcze muszę popracować trochę nad ramionami. Wspólnie z panią Patrycją postanowiłam, że zmobilizuję ją jeszcze troszkę dzięki temu, że będę brała wspólnie z nią udział. Zdecydowanie będzie też, uważam, jej trochę prościej i też postanowiłam zgubić kilka kilogramów i ujędrnić swoje ciało. Z reguły ćwiczymy razem wspólnie na stacjach treningowo-zabiegowych, więc w duecie jest zdecydowanie prościej.
Wiesz co, chcę się całkowicie pozbyć tego celulitu. Czy mogłabyś mi poradzić coś, co mogłabym stosować w domu?
Jasne, mam dla Ciebie rozwiązanie.
Hmm?
Jest to set antycelulitowy. Aplikuj to codziennie na skórę, w szczególności na swoje uda.
Przy otyłości zwykłe wejście po schodach jest niczym zdobycie Mount Everestu. Przekonały się o tym Patrycja i Martyna. I to osobiście. Czy uda im się zerwać zupełnie ze starym życiem i zawalczyć o swoje marzenia? Przekonamy się o tym już wkrótce. Trzymam mocno kciuki.
Kolejne duety, które podjęły się tej walki. Oczywiście będziemy poznawać, poznawać w naszym cyklu.
Widziałaś ten duet? Te dwie nogi Aleksandry?
Duet Ola.
Trzymasz formę ponad normę. Tak bym to określił.
Będziemy teraz rozmawiać, drodzy Państwo, o tym, jakie zagrożenia niesie ze sobą choroba otyłościowa. A z nami Anna Morks, psycholożka, ekspertka Fundacji Studio Figur. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I Magdalena Gilmeister, dietetyczka, ekspertka Fundacji Studio Figura. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dzień dobry. To zanim o konsekwencjach, to może o tym, jak uniknąć otyłości.
Mhm.
Sport, zdrowa dieta.
Tak. Zacznę od tego, że otyłość to geneza, czyli początek wszystkich chorób, które nie połączylibyśmy nawet z otyłością.
Jasne.
Niszczy nasz organizm fizycznie, ale również obciąża psychikę, czyli brak akceptacji, depresja. Więc tak jak już w felietonie nasza uczestniczka Patrycja walczy pod właśnie dyktando mentorek, jest to wsparcie,
Żeby tego uniknąć,
Choroba otyłościowa powoduje dwieście, ponad dwieście przeróżnych powikłań.
Dokładnie.
Czasem ludzie leczą się na serce, na nerki, na wątrobę, a przecież właśnie należy...
Tak, i co robi właśnie nasza uczestniczka felietonu?
Mhm.
Ona leczy depresję. Natomiast jest w miarę młoda i szybko szuka pomocy, w, trafia do gabinetu modelowania sylwetki, do profesjonalnego gabinetu modelowania sylwetki, gdzie eksperci dobierają dla niej właśnie odpowiedni program treningowo-zabiegowy, działają holistycznie, kompleksowo i też ma tutaj swoją mentorkę, która osiąga razem z nią upragnione cele.
Mhm. Mówimy o motywacji do tego, żeby właśnie nie dopuścić do choroby otyłościowej albo żeby zacząć walczyć z jej, z jej efektami. I chyba trzeba powiedzieć, że tą motywacją powinno być przede wszystkim zdrowie.
Motywacją może być zdrowie, motywacją mogą być też czynniki zewnętrzne, tak jak tutaj pani powiedziała, synek. Mój synek powiedział mi, mamo, nie chcę, żebyś była big mamą. W związku z tym ten motywator, ten motywator może być motywatorem zewnętrznym, natomiast jeżeli my mamy taką bardzo dużą motywację wewnętrzną, to motywacją wewnętrzną właśnie jest zdrowie, moja pewność siebie, chcę zmienić coś w swoim życiu, to to jest największa motywacja, która powoduje, że nam się chce i my jesteśmy konsekwentne w tym działaniu. Ale wiadomo, sport, zmiana trybu życia, nawyki, e, zwiększona aktywność fizyczna, ale też to jest taka droga małych kroków. Ja chcę powiedzieć, że nie wielkimi krokami, my nie przeskoczymy trzech schodów od razu. Malutkie kroczki w całej tej rzeczywistości są nam najbardziej potrzebne.
I wszystko powinno się udać.
Trzeba się uzbroić w cierpliwość po
Tak.
Tak jest.
prostu, nie od tak, od razu.
Cierpliwość przede wszystkim.
Powiedzieliśmy o tych konsekwencjach zdrowotnych y, związanych z otyłością. Y, to oprócz takiego zwykłego, codziennego funkcjonowania, bo jest trudno, to co jeszcze?
Co jeszcze? Przede wszystkim e, otyłość, walka z otyłością to nie sprint, tylko maraton. Więc tak jak już tutaj nasza Ania powiedziała, metoda małych kroków, czyli wprowadzamy do swojego dnia aktywność fizyczną. Warto też odwiedzić profesjonalne miejsce, czyli za, tak, aby zaopiekował się nam, nami trener, mentor, poprowadził nas w tej drodze, pokazał drogę.
Bo ta droga nie jest łatwa, ona nie jest łatwa. Ta droga generalnie jest bardzo długa, czasami przeraża nas
Tak, ona nie jest droga.
Wyboista.
to, tak, wyboista. My tracimy motywację, my bardzo często poddajemy się, nie mamy tego wsparcia, nie mamy osoby bliskiej, która by się z nami, nami zajęła, zaangażowała. Tutaj fantastyczny przykład mentorki, przyjaciółki. Jest mentorka, która cię wspiera w odpowiednim specjalistycznym miejscu, a z drugiej strony jest przyjaciółka, która mówi, wierzę, że sobie poradzisz. Wiecie, jakie to jest ważne, kiedy człowiek ma kogoś, który mówi, pójdę z tobą, pójdę z tobą na ten trening, pójdę z tobą na ten spacer. Rodzina bardzo ważna, Mąż, dzieciaki. Przestajemy rzecz, jeść rzeczy przetworzone. Możemy w takim wypadku skupić się na jakiejś określonej działalności. Na przykład nie będziemy przez cały tydzień jeść słodyczy. I to są te drobne kroki, które nas do tego doprowadzą. A tymi małymi krokami my naprawdę jesteśmy w stanie zrobić wiele.
Pierwsza rzecz to oczywiście decyzja, że na tę drogę wstępujemy, diagnoza, badanie, niedobory, indywidualne podejście do każdego, bo nie ma uniwersalnych metod.
Diagnoza, diagnoza. Ja powiem, powiem diagnoza. Tak. My musimy wiedzieć, czy tak. Tak.
To indywidualne podejście jest niesamowicie ważne, ale później wytrwanie w tym maratonie, jak panie powiedziały.
Absolutnie. Mhm.
Jak?
Dokładnie, tak. Dokładnie. Wytrwanie w tym maratonie to jest przede wszystkim to, że my musimy sobie zdać sprawę z tego, że chcemy mieć zmianę, że chcemy mieć w sobie zmianę i to jest pierwsza podstawowa rzecz. Jeżeli ja zidentyfikuję, że chcę mieć tą zmianę, to zaczynam ją sobie po prostu układać i jakby werbalizować też. Pierwsza rzecz to muszę określić ten cel, czyli gdzie ja chcę być za te parę miesięcy. Bardzo dobrą i pomocną rzeczą jest to, żeby sobie nawet narysować swoją sylwetkę, swoją osobowość, swoje cele na kartce i w tych trudnych momentach wracać do tego i patrzeć sobie na to, jak, jak ja, do czego ja dążę i co ja chcę.
Warto też zrobić takie zdjęcie na starcie, bo to też może być motywacja, że widzimy, że naprawdę się zmieniamy.
Pomiary.
Te małe kroki i efekty też mogą być motywacją.
Pomiary i zdjęcie na starcie.
Zdjęcia, zdjęcia pokazują też dużą zmianę, bo tak na co dzień patrząc na siebie w lustrze też nie widzimy tych zmian, które, które cały czas są w tym procesie, dlatego zdjęcia jak najbardziej motywuje nas później również, żeby wytrwać w tym, co osiągnęliśmy,
Tak. Zdjęcia, pomiary też.
I mówmy sobie dobre słowa, jak słyszymy
tak? Bo
My nie walczymy z
od otoczenia.
okej,
otyłością, my
Tak.
komplementy.
mamy, my mamy generalnie nie walczyć z otyłością, my bardzo negatywnie się nastawiamy bardzo często, my mamy nie walczyć z otyłością, my mamy powiedzieć sobie, że akceptujemy ten stan, bo to jest stan wyjścia i mamy pójść do przodu, e, mówiąc sobie o tym, że ja będę teraz siebie zmieniała. I powiem sobie tak, przez pierwsze trzy miesiące zrobię sobie pięć kilogramów, trzy kilogramy w miesiąc, trzy kilogramy w miesiąc i to będzie mój sukces i tymi małymi sukcesami powinniśmy się de facto cieszyć.
Mhm.
No i to wsparcie właśnie w takich miejscach, czy w takich e, gabinetach,
Mentor, tak. Profesjonalne gabinety z tym
Rodzina, bliscy, to
rodzina,
pomarańczowym
też jest
bliscy.
logiem oczywiście.
bardzo ważne, tak.
Jeśli jest w Państwa otoczeniu ktoś, kto podjął się tego wyzwania i rozpoczął tę drogę, to pamiętajmy o tym wsparciu, mówmy dobre rzeczy, bo to naprawdę nas motywuje.
Podziwiajmy, doceniajmy. Ja też.
Tak jest.
I nie powodujmy, żeby zboczył z tej ścieżki, nie przeszkadzajmy mu w
Dziękujemy pięknie.
Nie, ciągniemy.
tym.
Anna Morks i Magdalena Gilmeister były z nami w pytaniu na śniadanie.